Viva la revolution! May the force be with you!
Come on, baby. Come on, baby. Come on, baby.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Biję się w pierś, bo dzisiaj obiecałem Wam recenzję ostatniego podobno filmu Pasikowskiego i Lindy, czyli Zamachu na papieża.
Inna była umowa. Zajebałeś pierwszego sekretarza. Nie pierwszego i nie ostatniego.
Ale obejrzałem na wielkim, wspaniałym ekranie najnowszy film P T Andersona, czyli Jedna bitwa za drugą. I to właśnie o tym filmie chce mi się dzisiaj gadać. Paul Thomas Anderson był na studiach filmowych, kiedy usłyszał od jednego z profesorów, nie tylko on, wszyscy studenci usłyszeli, że jeżeli podoba im się film Terminator dwa, to mogą wyjść z sali. P T Anderson e, uważał, że to naprawdę fajne kino jest i wyszedł e, z sali i już nie wrócił. I zrezygnował e, wtedy ze studiów e, filmowych. A potem całe lata tyrał za darmo albo za nędzne grosze na kolejnych, jakże różnych planach filmowych i zbierał doświadczenia.
I want you to go to your white, your white books.
To dało nam na szczęście jego fantastyczne filmy, między innymi takie jak Magnolia, Boogie Nights, ostatnio Licorice Pizza, Mistrz, Wada Ukryta, no i oczywiście jego niesamowite dzieło, może nawet i arcydzieło, czyli Aż poleje się krew.
Look at me. You're lower than a bastard.
Swój najnowszy film, czyli Jedna bitwa za drugą, Anderson bardzo luźno, naprawdę luźno oparł na powieści słynnego Thomasa Pynchona, jego powieści Vineland. Ale zmienił postaci i lata sześćdziesiąte na współczesność, a zostawił scenerię Ameryki. I nakręcił przerażający, jeśli można tak powiedzieć, zabawny i jakże cholernie aktualny film, który można by było tak nazwać taką komediodramą akcji na epicką momentami wręcz skalę i na takim naprawdę niezłym haju w oparach marihuany.
Thank you. Whoa, who's this?
Można ten film nazwać taką petardą, no i faktycznie odpalamy tę petardę, rakietę właściwie od pierwszej sceny. I to z takim rozmachem, no powiem wam, z takim rozmachem godnym wręcz finału dla wielu innych filmów.
Viva la revolution!
Samozwańcza banda rebeliantów zwana jako French siedemdziesiąt pięć, a propos to nazwa słynnego koktajlu z filmu Casablanca, atakuje na granicy meksykańsko-amerykańskiej obóz z imigrantami. Zaskakuje strażników i uwalnia imigrantów. Wśród rebeliantów poznajemy taką nabuzowaną, wściekłą e, perfidię Beverly Hills. No cóż za cudna ksywa, pseudonim. A Bob Rocketman jest specem od materiałów wybuchowych. I są taką niedopasowaną rewolucyjną parą, która wysadza kolejne banki i sądy. No, w zasadzie to są terroryści, są. A w tle gdzieś pierwszy ojciec, założyciel terror, no, znaczy ruchu oporu Benjamin Franklin. I tu, moi drodzy, następuje taki punkt zwrotny właściwie dla całego tego filmu, bo nieustraszona perfidia mm, zaskakuje dowódcę całej bazy, bierze go na muszkę i, hmm, jakby to powiedzieć, upokarza go a, seksualnie. Pułkownik już nigdy tego podniecenia i tej żądzy nie zapomni.
I'll be seeing you very soon.
Not if I see you first.
Perfidia doprowadza do obsesji. Jak to ładnie brzmi. Nasza dzielna, rewolucyjna para ma w końcu e, dziecko. I Bob e, uwielbia swoją córeczkę. Ale perfidia, która pochodzi z długiej linii rewolucjonistów e, i członków ruchu oporu, e, marzy tylko i wyłącznie myśli o kolejnej bitwie. Ale niestety kolejna bitwa pokazuje no, głupotę rewolucjonistów, a i kończy się katastrofą i spotkaniem z pułkownikiem i pewnym seksem. I więcej to już wam nie opowiem. Mija lat szesnaście i muszę wam powiedzieć, że ten no, w pewnym sensie taki mocny, polityczny film jakże płynnie przechodzi w taki thriller akcji i zemsty. Nasz Bob razem już z nastoletnią córeczką, córką, mieszka gdzieś na końcu świata, Ameryki i lasu. Takie zadupie takie. Ona śliczna, silna, mądra, nigdy nie miała komórki, bo ojciec zabronił.
Przymulony Bob w oparach marihuany i wody jest przerażony tym, że jego córeczka Willa ma dosyć ukrywania się.
Listen, tell you something, whatever you do to her, I'm gonna do that exact same thing to your entire family.
Wait, what? We're talking about freedom, baby.
Ale spirala przemocy powoli gdzieś tam już się nakręca. A w tle do tych wszystkich wydarzeń mamy jakże no, przerażająco zabawną, tajną grupę białych rasistów, którzy dbają o czystość białej rasy i jej wyższość. To taka grupa w pewnym sensie trzymająca władzę. No i muszę wam powiedzieć, że no, to, to jest tak bardzo, bardzo, bardzo cholernie aktualne, prawda? P T Anderson e, splata e, ten e, dramat i komedię i swoje <laughs> naprawdę momentami zwariowane pomysły z taką wielką swobodą no wręcz reżyserskiego wirtuoza. A sam film pędzi jak szalony, ma taki niesamowity impact i e, niezależnie od tego, że trwa, uwaga, uwaga, prawie trzy godziny, prawie nigdy nie traci tego e, niesamowitego e, tempa.
I need to find my daughter.
Well, then call us back when you have the time.
A jego jakże urzekające, ale jednocześnie przedziwne, takie zwariowane wręcz postaci wchodzą mi, widzowi, tak pod skórę i w emocje. Jak na przykład cudownie wyluzowane sensei takiego miejskiego klubu sztuk walki i w tej fantastycznej roli Benicio del Toro.
I need a weapon, man. All you got is goddamn nunchucks here. You know where I can get a gun?
Po prostu jakby przeniósł się w tym momencie, w tej chwili z planu filmowego innego Andersona, Wesa Andersona. Taki fenicki przekręt. Jedna bitwa za drugą. Ta wybuchowa, wręcz dzika, taka hybryda um, dramatu, komedii i akcji Właściwie cały czas zaskakuje, nigdy nie podpowiada, co wydarzy się za chwilę, a ja taki chaos i taką szaloną adrenalinę po prostu uwielbiam, kręci mnie to. Pomijając już cały polityczny wydźwięk tego filmu. Bo trzeba tutaj powiedzieć, że amerykańskie społeczeństwo ze wszystkimi swoimi zaletami, wadami i koszmarami było najważniejsze dla pisarza Pynchona, tak jak jest najważniejsze dla Andersona reżysera, który nadał swojemu filmowi taki dobitny, niemal polityczny, można powiedzieć, i społeczny ciężar i ładunek. Ciężar i ładunek, który na swoich przepitych i ujaranych marychą barkach dźwiga Leonardo DiCaprio. DiCaprio wnosi do tego filmu taki niesamowity chaos, humor i serce.
Willa! Willa! It's your dad, Willa!
Jego paranoiczny, przezabawny Bob, zagubiony czasem jak dziecko we mgle z jointa, jest daleki od bycia superbohaterem. Przeważnie podpity, przerażony i wściekły, w takim brudnawym, przykusym szlafroczku. Naprawdę świetny DiCaprio, który gra tutaj trochę tak na przekór swoim warunkom i swojemu amplua. Um, można by tę rolę nazwać, rolę Boba Rocketmana, a jako taki, o wiem, Big Lebowski w ruchu oporu. Wyobrażacie to sobie?
Fuck! Into the limo, you son of a bitch. No hey, argument. Hey, hey, careful, man. There's a beverage here, huh?
Ale to inny aktor kradnie ten film i wszystkie swoje sceny i nie tylko. A jakże dziki Sean Penn, który daje swojemu bohaterowi, przerażającemu pułkownikowi, a taki porażający wręcz szalony występ. Pręży muskuły, grzywkę, zaciska zęby i warczy. Idzie tak sztywno jak żołnierz, ale powiem wam, że jakimś aktorskim cudem udaje mu się wyważyć a, tę niezwykłą granicę między e, prawdą a karykaturą. Ten jego taki błysk pożądania w oku i szaleństwo. Uff. Chwilami nawet e, czułem zrozumienie dla tego bohatera, o co trudno przy tak napisanej przysłowiowo złej e, postaci. I powiem wam, że to rola godna e, Oscarowej nominacji, a może nawet i Oscara. Zobaczymy. Em, I jest jeszcze coś śmiesznego, bo kiedy znika z ekranu, to boisz się, ale chcesz, żeby za chwilę wrócił.
Let's do what we do.
Jeżeli już jesteśmy przy aktorach, to znakomicie radzi sobie także młodziutka Chase Infiniti jako Willa, córka Boba.
I need to find my daughter. You understand that? Where are you taking me? Just shut up! Now they're coming after us.
Come on, come on, baby.
You have to save that child.
Come on, baby, come on. Come on, baby, come on, baby.
Got more fight in you than the rest of us.
Ta jej zaciekła determinacja, a jednocześnie pozostaje ona taką bardzo wiarygodną postacią. Tak ogólnie można powiedzieć, że P T Anderson, chyba jak zawsze właściwie w swoich filmach, potrafi znakomicie prowadzić przez ten cały wybuchowy chaos właściwie wszystkich aktorów, od pierwszego do ostatniego planu. I trzeba tutaj też chyba powiedzieć, że najnowszy film Andersona, czyli Jedna bitwa za drugą, to jego chyba najbardziej przystępny film dla takiego normalnego widza, który mimo skupienia na jakże mocnych i bardzo aktualnych kwestiach władzy, polityki, imigracji, białej supremacji i miliona innych spraw, dalej fantastycznie mnie, widza, bawi. Te kolejne sceny, pomysły, ta na przykład zbitka DiCaprio del Toro, ich sceny to perełki.
I swear to God, I will hunt you down and stick a loaded piece of dynamite right up your...
Świetnie to wszystko wizualnie podbija Michael Bauman, czyli operator obrazu. Pełne faktury zdjęcia zachwycają, nawet gdy Bob tylko siedzi, po prostu siedzi z jointem w dłoni, to czujemy ten nerwowy, taki niepokojący klimat. W finale Bauman i Anderson dorzucają nam jakże prostą, a jednocześnie genialną scenę pościgu samochodowego przez pustynię. Jak dla mnie to będzie jedna ze scen, która wejdzie do historii kina. Taka klasyka wręcz kina, dziś, tu i teraz. Mm, takie skrzyżowanie Bullita i znikającego punktu. W górę i w dół. W górę i w dół. Po falującej Road siedemdziesiąt osiem Borrego Springs. Gdzie jest on? Gdzie jest ona? Pojawia się i znika. A moi drodzy, napięcie, wizualne napięcie prześwietlone tak słońcem, jak u Hitchcocka.
Ale nie wiem, czy jeszcze ważniejsza nie jest w tym filmie taka zwariowana momentami muzyka, muzyka Johna Greenwooda. Muza, która potęguje niepokój, taką emocjonalną nierównowagę bohaterów, dodając tyle warstw napięcia i rytmu. Osobne instrumentacje dla kolejnych fragmentów filmu albo dla kolejnych wątków. Ten fortepian w drugim akcie, te kolejne jakby uderzenia w klawisz, a to wszystko brzmi jak, jakby taki wyjący gdzieś tam z tyłu ciągle alarm. Niesamowite i przerażające.
I need to find my daughter.
Well, then call us back when you have the time.
Mam nadzieję, że nie zdradziłem za wiele z całej fabuły, bo tak naprawdę historia jest dosyć prosta, ale wszystkie zawirowania wokół niej to tworzy właśnie ten szalony film.
My dad told me she was a hero.
Film Andersona trafnie ukazuje, jak cholernie niepokojące jest życie w tej chwili, w tych czasach, dziś, tu i teraz. Chwyta całą tę niedorzeczną momentami rzeczywistość w formacie Vista Vision i daje pomysł, jak my możemy ten zwariowany świat i tę rzeczywistość jakoś przetrwać. Bo w niektórych bitwach nie ma czegoś takiego jak zwycięstwo. Liczy się tylko ciągła walka. Liczy się jedna bitwa za drugą. I nieważne, um, czy to dotyczy rewolucji, miłości, czy rodzicielstwa. Jestem bardzo ciekawy, jak odbierzecie ten film. Ja może tak, e, uważam, że to jest naprawdę znakomite, świetnie zrealizowane, e, fantastycznie zagrane kino. Nie uważam, że to jest arcydzieło, ale moi drodzy, proszę. A więc ocena na dziesięć w skali Kinomaniaka film Jedna bitwa za drugą, najnowszy film P T Andersona. Daje temu filmowi takie osiem i pół.
You're in a lose-lose, maybe save your life position.
I tak parafrazując Pynchona, represja trwa, narasta i pogłębia się, niezależnie od nazwisk władzy. No właśnie.
Why is this taking so long? For God's sakes, you guys are so incompetent.